Cześć, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmiku na moim kanale. Tutaj Eryk Productions i dzisiaj zaprezentuję Wam mod który, o nazwie Nuclear Craft, który dodaje właśnie takie, jak sama nazwa wskazuje, dodaje takie różne rzeczy i dzisiaj będziemy sobie to testować. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodoba. Jeżeli tak, to kliknij łapkę w górę i daj suba, ponieważ będzie mi wtedy bardzo miło i to mnie będzie motywowało. No już nie przedłużam i przechodźmy do pierwszego typu mm, takiej wystrzelni. Jezu, jak ja mówię. Dobra, to jest chyba taka bomba dymna. Zobaczmy, jak działa. Ej, naprawdę fajnie robi dym. Dlaczego ja się miałem spodziewać <laughs> jakiegoś... Czego ja się miałem spodziewać mojego dymku? Jak wyrzutnia to musi być. No ale w sumie fajnie robi, można wtedy się ukryć jakoś, jak, albo do nagrywek może być przydatne, kiedy chce się celowo zrobić dym na przykład. No ale akurat fajne. Mm, I mówię, właśnie z tym modem można się tak fajnie pobawić, na to nagrywek może być przydatny. Dobra, przejdźmy do kolejnego. High Explosive Rocket, czyli rakieta dużego, dużej eksplozji. No tak, jest eksplozja. Nie crashuje gry, więc fajnie. Po prostu takie szybkie, jakby chcieli, taka, no takie, no fajne. Można szybko poniszczyć. I teraz wchodzimy wyżej, bo Atomic Bomb, czyli bomba atomowa. Dobra, pojedziemy gdzieś dalej, bo nie chcę wioski. Już miałem sobie wieśniaków denerwować. Już tak już im zrobiłem trochę. O, mój ulubiony biom. Fajnie. Tu będzie odpowiednie miejsce na bombę. Czyli, że mi gry nie skraszuje. Nie, dobra. O, dobra, już mamy jakiś efekt Radioactive dwa. Oh my god. O nie, gra mi crashuje. Wow, fajny wybuch robi. Duży, faktycznie. No chociaż na Atomic to trochę mały, ale i tak fajnie można zrobić fajny efekt z tym. No i nawet wszędzie lawa się nawet zrobiła. Nie wiem, co robi lawa na drzewach. Nie wiem, naprawdę nie pytajcie mnie o to, bo ja na to nie znam odpowiedzi. Dobra, wracajmy bliżej naszej wioski. O nie, tam się pali, ale to nie moja wina, bo Ale to nie moja wina, bo tam jest źródełko lawy, dobra. Kolejne to będzie Launch Incendiary Rocket. Dobra, zobaczmy, co to daje na plaży. O, po prostu dużo ognia, okej. Też się może przydać. Na przykład do wypalania lasów. To na przykład no, może się też przydać, bo po prostu w ogóle ta modyfikacja mi się nawet też podoba. Dobra, przechodzimy do kolejnych rzeczy, które to będą yy, chyba te same. I to chcę wam po prostu tak pokazać, bo to chyba będzie to samo. Że po prostu takie są takie bomby naczasowe. Zostawmy sobie siedem sekund na dymnej. No i po siedmiu sekundach to jest po prostu takie same, tylko na czas. O, widać. Właśnie, i więc nie będę wam tego pokazywał, bo to, to samo, tylko że właśnie to jest taki jest plus, że można ustawić czas. I przechodzimy do kolejnych fajnych rzeczy, którymi i to jest chyba najlepszy punkt tego odcinka, gdyż są to bronie. Tak, są to bronie, które działają. Właśnie zrobię prezentację. Tutaj akurat mamy taki karabin maszynowy. Przeładujmy sobie. Dla tych, którzy chcieliby zainstalować moda, będzie pierwsza link będzie w opisie. Będzie właśnie link do pobrania moda w opisie. Jak będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, co sobie poradnik, jak wgrać mody. Chociaż chyba większość z was to wie. O, i widzicie, jak to strzela elegancko. Dobra, kura. Przepraszam. Musiałem to zrobić dla testów. Silver. I dobra, i to też pokażę. Przy okazji będzie... No niestety trzeba chwilę szukać kompatybilnych naboi. Skąd mi wzięło? pięć siedemdziesiąt, pięć pięćdziesiąt sześć, dobra, bierzemy pięć siedemdziesiąt. Yy, gdzie to jest? pięć pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt. I takie po prostu normalne naboje to są te szare, czyli Bursting Bullet.
To są takie po prostu na ich takie normalne naboje. I teraz pokażę wam, jaką to ma dużą siłę. No patrzcie. No jak zabiję każde zwierzę na hita. No prawie, czyli dobra, zespawnijmy teraz jakiegoś innego mobka. Dobra, nie wiem. Withera. Summon Wither. O! No i gdzie ten Wither? Halo, gdzie Wither? Dobra, jeszcze jednego. Ten Summon Wither. Tap, tap, tap. No gdzie ten Wither? Dobra, chyba musimy to zrobić ręcznie. Czyli przy okazji poradnik, wiesz, jak zrobić Withera, piasek dusz, dusz i czasz, i czaszka Witherowego szkieleta. Dobra, pójdziemy dalej, bo nie mówię, szkoda mi tego. Nie no dobra, przez... Ja pamiętam, jak kiedyś robiłem wioski jeszcze, kiedy... Czemu to nie działa? Dobra, Wither mi się nie chce zespawnić, ale... Ale tak taktycznie to na innym świecie zabił... A, bo zapomniałem, że mam perfect. Że mam pokojowy. Dlatego... Zapomniałem, że włączam pokojowy. Jestem głupi. No i dalej. Dobra, spróbujemy komendą, bo po prostu chcę wam pokazać tą siłę. Summon Wither. O, teraz działa! Wither. Chodź tu. Widzicie, na kilka strzałów możecie tym pokonać Withera. I to jest duży plus dla tych broni. Każda ma podobną moc i jeszcze są inne, na przykład A K czterdzieści siedem. Yy, do prezentacji takiej. Mm. To wyrzucić.
To też działa. Pewnie wy, jak zobaczycie, to naprawdę zobaczycie, poczujecie tą moc, jaką to strzela, mocno robi. Bo to jest, są naprawdę mocne bronie. A tu mamy jeszcze inne. Inne. Desert Eagle. Czyli taki zwykły pistolecik. O. Taki sposób, czyli taki zwykły pistolecik. Odłożę to na miejsce, bo naprawdę chwilę szukałem tego, jakie kompatybilne naboje są. O, tu mamy snajpkę jeszcze. Tu jeszcze mamy snajpę, yy, którą się robiło przybliżenie. Ej, o, przy okazji skrót klawiszowy L to jest, jak chcecie szybko zobaczyć, to osiągnięcia J. O, na literę Z można włączyć tryb snajperski. Właśnie też. Dobra, zbijmy tych. O, double kill. Dobra, snajpera, pokażemy mu. O, tu jeszcze bliżej możemy. Zbieramy ekspik. Wchodzimy na chatę. Wchodzimy na chatę. A trochę rzeczy. No ale spadaj. Dobra, i mówię, pokażę wam jeszcze inne. Nie po prostu te snajperki są najlepsze. O, tu mamy M A cztery A. No albo na przykład jak chcecie spróbować w C S A w Minecrafcie albo budować mapę, to możecie wykorzystać z tego moda. Właśnie po to, żeby do broni.
No, tutaj mamy już taki karabin, karabin Glock. Nie wiem, co to dokładnie jest, ale taki pistolecik. Nie umierać. Wybijmy moby dla bezpieczeństwa. Ej, zobaczymy, na ile hitów zejdzie golem. Pokojowy. Dobra, na drzewie go zespawnujemy, a co tam? Summon Iron Golem. Na trzy hity. Ty. Typie. A spójrzmy osadnika i zobaczymy na ile. Nie da się strzelić w osadnika! Dobra, tego chciałeś. O, to mają... Dobra, to trzeba tylko celować w nogi. No i mówię, w niektórych mobach i to po prostu ogólnie na hita zabijają te bronie. I mówię, ten mod oceniam bardzo wysoko, ponieważ są, jest dużo fajnych dodatków do gry, które mogą się przydać do nagrywek różnych. To usuwam te rzeczy, bo one są mi za bardzo do niczego potrzebne. I tu właśnie też są na przykład takie shotguny. Jest shotgun, nazywa się Nowa i do niego jest takie specjalne na amunicja. No, nie wiedziałam, że mogę ładować wszystko. Dobra, maksymalny magazynek to jest... No i to jest też taki shotgun i mój, do niego jest takie... Widzicie, jest taki nabój, więc to jest chyba najłatwiejszy do znalezienia. Najłatwiejszy ten... LOL. Jaką to ma moc! No sobie z tego sprawy nie zdawałem, że to że takie silne, to tylko kopalnię można kopać. A, kamienia nie rozwala. No w sumie logiczne. W sumie logiczne. No to... No i w sumie na tym skończymy ten odcinek. Yy, dajcie znać w komentarzach, jak się wam podobał ten mod.
Dajcie lajka, subskrybujcie kanał, no i widzimy się w następnym filmiku. No cześć, no to ja lecę. Pa!